Krzemień pasiasty, ozdobna odmiana krzemienia odznaczająca się koncentrycznym, mniej lub bardziej regularnym ułożeniem ciemnych i jasnych smug lub warstewek, często tworzących bardzo atrakcyjny wzór. Agat to półszlachetny minerał, wielobarwna występowa odmiana chalcedonu. Nazwa pochodzi od rzeki Achates w południowej Sycylii we Włoszech, gdzie wydobywano go już w starożytności. Agaty powstawają w ge geodach. Zbudowane są z wielu różnokolorowych, naprzemianległych warstw. Gagat, bitumiczna odmiana węgla brunatnego o zbitej, jednorodnej budowie. Nazwa pochodzi od rzymskiej nazwy miasta i rzeki Gagas w starożytnej Licji w Azji Mniejszej, gdzie po raz pierwszy znaleziono gagat. To iskrzący się kamień o ciemnym szmaragdowym kolorze, którego nie stworzyła natura, a laboratorium. Kamień syntetyczny, jakim jest szmaragd Nilu, powstał z naturalnego, który swoją barwę zawdzięcza tlenkowi chromu, a zatopione w nim drobinki metalu powodują nieokazałe, delikatne skrzenie. Ametyst, minerał, przezroczysta odmiana kwarcu mlecznego o fioletowej barwie. Kamień półszlachetny, używany w jubilerstwie. Jego nazwa wywodzi się z języka greckiego i oznacza trzeźwy, gdyż według greckich wierzeń picie wina z czar ametystowych zabezpieczało pijącego przed upiciem się.